Cześć, tu Taoczin i witam was w kolejnym odcinku z Arenek w Hearthstone. Znaczy miałem zamiar już przerwać tą serię, trochę mniej grałem w Hearthstone'a, no jakoś teraz wróciłem, ale to nie jest główny powód. Pisaliście komentarze, że naprawdę chcecie te arenki, że wam się podobają, przynajmniej część oczywiście, nie? I czy wrócą? Ja zadałem pytanie, czy chcecie, no i tam parę komentarzy było, że chcecie, dlatego zagram, zobaczymy, czy się przyjmie dobrze po raz kolejny. Takie trzy klasy na starym się trafiłem średnio odpowiednio. No weźmiemy, zagramy Rexarem w tym odcinku.
Jedynie można zaufać.
O Jezu, i od razu epickie karty na start. Tak, kurczę, no zastanawiam się pomiędzy tymi dwoma. No tej nie, tego mecha nie. To jest dobra karta, no ale ta... Nie no, chyba jednak wezmę tą. Dobra, myślę, że to będzie spoko. To będzie też spoko. Jeszcze raz to. Kill command oczywiście. O, ten jest zbyt OP. No i teraz wszystkie czyste stronnicy tracą ukrycie. Zniszcz wszystkie wrogie szkielety, dobierz kartę. Za dwa many. Myślę, że spoko. Ten niech będzie, bo jakieś bestie na pewno wpadną. O, tu jest spoko smoczek. I znowu epicka karta. 3 plus 2 plus 2 za każdym razem, gdy zginie przyjazny mech. No to jest rzadki efekt, bym powiedział. To jest też rzadki efekt, a to jest jeszcze rzadszy efekt, jak się nie ma piratów, więc muszę wziąć tego. Średnie te epickie. Powiedzmy, że to jest spoko karta. Tylko z żadnych... O, pajączek bardzo, z bardzo miłą chęcią. A robocik leczący, czy ja wiem. Weźmy go, goblina. O, no, przyda się zawsze zniszczenie stwora. Myślę, że tutaj niedźwiedź. Okej, no i teraz trzeba się zastanowić. Nie, no to jest jednak bestia. Ten 1 plus 1 plus 1 może być ok. Silence zawsze na propsie. No to już mamy dwa, to teraz weźmiemy drugie to. Nie no, chyba nożownik. Tylko sporo tych dwójek mamy. Ale takie niskie karty nam teraz podchodzą. Za każdym razem ten stronnik... Dobra, daj to. O! To jest nawet nie najgorsza karta.
No jakąś szósteczkę, bo mało dużych jest. O, tego czy tego? Tego. Tu jeszcze tauncik, no się trochę wyrównało. O, jeszcze pirat wpadnie. Daj hienę, o, daj pajączka. Jeszcze dwie karty. O, lew może być ok. Ale to jest tak... On nie będzie miał zbyt dużo damage'a. Ale dobra, niech będzie lew, zawsze jakaś duża karta. No i tego nie. O. Epicki łuk. Do wykańczania stronników. Znaczy dwóch, bo to tylko ma dwa wytrzymałości. No dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. Pierwsza nasza gra. Ciekawe, czy coś ugramy.
Rexar!
Kontra.
Valera!
Zachowaj czujność.
No nie, no to na pewno wymienię.
Niech rozpoczną się łowy.
To zostawię, może coś będzie ze strzelenia. To się... No, akurat mam dwa. Jeszcze tego, więc... A tak średnio. O, super. Glut.
Bardzo mi przyjemnie.
Witaj, podróżniku.
To jakbym to wyrzucił, to automatycznie zginie.
Dziękuję.
No dobra, no to chociaż on straci dwa gluty, tak? Chyba że coś wymyśli. I mnie zdenerwuje.
Mam ważną pracę.
Ma smoka? O kurde, ma smoka na ręce.
Dobre zagranie.
Jest misiu.
Wybacz mi.
Ale to już tak miało sens jako kan dupy obić, co ja właśnie zrobiłem.
Jak na małego robota potrafię nieźle przywalić.
Przykre.
Wydaje mi się, że rozsądne to było, bo on, jak mu się to zacznie stakować, to będzie lipa.
Nie zadzieraj z kłoryjem.
Trzeba pamiętać, że on dalej ma jakiegoś smoka na ręce. Wrzuci sobie broń, tak. No dobra. Naprawdę mi to podeszło. Trzeba mu trochę zacząć czyścić stół, bo to lipa jest. Chociaż czy tamto miało sens, czy lepiej było zestrzelić to? No tak cholera wie. I tak poświęci jednego stronnika za jednego. Dzik mu żyje. Albo nie poświęci, bo będzie jechał po HP. No czaj.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Dobre zagranie.
O, trafiłem dzika przypadkowo. No nieźle. Że akurat z pająka to musiało polecieć. Znaczy ja to zaraz bufnę.
Mam ważną pracę.
O, znowu smok działa.
To tylko ja i pan Konka.
O kurde. Po życiu. No dobra, no to zaraz tamto zarzucimy. To się trochę zdziwi. To się zdziwi.
To ja spuściłem
Hahaha, idealnie. Wspaniale. O, 2 HP. No dobra, to trzeba było najpierw zaatakować tego. Większy by to miało sens niż tego. Ty tam daj po HP. No, teraz ja trochę kontroluję stół. Uparła się na życie. Nie wiem, czy to jej na dobrze wyszło. Dała mi się rozłożyć, no chyba że obszarówkę jakąś ma. A, no dobra, to mi dwóch zabije. No ale to cały czas nie rozwiązuje mu problemu taunta. Smok... To mnie hilnie jedynie. I co? No taunta mam. Halo, kolega, przyjaciel. Musisz stracić 4 życia i 2 stronników, żeby mi go zabić w tej turze. Tak myślałem, że odpuścisz. A mi w to graj.
Co mu podejdzie?
Nie przejdzie.
Czegoś takiego mogłem się spodziewać, no. No ale dobra, no. Straciłem jeden atak kosztem stwora 5 na 6, więc chyba worth. My team is more like enemy. I co, skończysz? Nie, dasz mi HP. To dziękuję bardzo. Po życiu? Naprawdę? Naprawdę? To bardzo mi przykro, że mam taunta na ręce. Ja bym ci poszedł tak. Ja bym ci poszedł tak, bo tego jak zaraz wyrzucę, to będzie 9 na 9. Oczywiście ten ostatni atak w sumie mogłem skierować w stronnika, ale... No, chyba wiem, czemu tak jechał. No ale to jest spoko jeszcze. Bo ja mam taunta i mam silniejsze stwory. Trzeba uważać. A teraz już taunta nie mam. Teraz już taunta nie mam. Ech, wymienił się.
Robota potrafi nieźle przywalić.
No nawet spoko mi to wyszło. O, no on się właśnie zabił. Halo, przyjaciel.
Dobre zagranie.
<laughs> No nieźle.
Dobre zagranie. Za czarnoskrzydłego!
No sorry. <laughs> Ale nie pykło trochę. My team is more like enemy. No dobra, no to mamy 1-0 na start. Nie najgorzej. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. Shut up and dance with me. Shut up and dance with me. Do, do, do. Orki z Majorki. Shut up and dance with me.
Uter! Będę walczyć z honorem.
Wartagos.
Niech rozpoczną się łowy.
Z Kalgonem? <laughs> Suchar. Okej. Bardzo fajnie. Będę walczył z Kalgonem.
No. To pokaż. Okej. No nie okej, ale trudno. Mógłbym mu to silensować od razu na wejście. Ale. Czy ja tego potrzebuję? Nie, ja sobie dodam damage'a. Po prostu po życiu pójdę. A przecież jeszcze mogłem z broni uderzyć. No ale dobra, no właściwie kurczę.
Nie na mojej warcie.
Kurczę. Kurczę 2. O Jezu. Ale podeszło. Ale podeszło.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
W co? No, kurwa mać. Mogłem najpierw bohaterem zaatakować. A potem dopiero wyrzucać to, żeby strzelał z noża. Nie no, podziwiłem się, bo miałem nadzieję, że strzeli nożem w tego i dobiję go bohaterem. Ale nie. Kurczak zniszczenia. O ja cię pindole. 6 HP w życie. No już to się zapowiada prześwietnie. Kurczak wycięty. Teraz to nic innego jak silence, no.
Poluję samotnie.
Shut up and dance with me. No dobra, no trochę ten silence dużo dał w tej sytuacji. Zabijesz mnie?
Czekam na rozkazy.
Zabijesz mnie tego? No cóż, trudno. Szkoda, ale trudno. Nie.
Poluję samotnie.
Zagrajmy tak i tak.
Osłonę samotą.
Miecz sprawiedliwości.
Das Dingo!
Oj. No to ładnie mu podeszło. Będę musiał poświęcić tego za tego.
Czekam na rozkazy.
Lusik, już się zabawiło.
No przykre. Przykre, przykre, przykre. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. No rzuć jakiś sekret. Kolega. Zamroź stronnika. Au, au, au. No, prowokacja jak nic musi iść.
Poluję samotnie.
No zobaczymy, czy ma mnie jak wykończyć. Jak ma jakiegoś boosta, to jestem martwy. Nie, nie jestem. Tak, jestem. Losowo rozdano. No, zobaczymy. A przegrałem. No podeszło mu, podeszło. Przykre, ale szybko mi zjechał to życie niestety. Jest 1-1. Jedziemy jeszcze dalej. Jeszcze jeden meczek w tym odcinku. Myślę, że możemy zagrać. Tak, spokojnie. Ile to już trwa? 16 minut, 17. No, to możemy jeszcze jeden spokojnie w tym odcinku zagrać. 1-1, no mam nadzieję, że skończymy 2-1. Jaina Proudmoore. Czemu mi nigdy Jaina nie podchodzi na arenkach? Ja nie rozumiem.
Prosisz się o lanie.
Niech rozpoczną się łowy.
Ja chyba tak zostawię. Co prawda jest tylko jeden stwór, ale z niego wychodzi następny i mogę go ulepszyć trochę. Ja bym tak zostawił.
Witaj.
Gotów do akcji! Witaj.
Ech. Zabijesz go, czy pójdziesz po życiu?
Chwała Nerubowi.
Dobrze, poszedłeś po życiu, bo tak to byś się wymienił i zostawił sobie taunta, a tak sobie taunta nie zostawisz. Znowu mi to podeszło? Ja mam jakieś szczęście, czy co? O, to pierwszy raz.
Parszywie się czuję.
Ona może mieć sekrety, dlatego chcę to jeszcze chwilę zachować. Teraz już bym mógł to wyrzucić, gdyby nie ten głupi stronnik. No ale jak go zabiję, to będę mógł.
Poluję samotnie.
Dobrze. Trochę szczęścia, ale jest.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
<laughs> Chyba sobie jaja robisz. No to w sumie wyszło mu. Shut up and dance with me. O, to ja tym mu to zniszczę.
Parszywie się czuję.
Poluję samotnie.
Dobra, po tej rundzie stawiam, że ten będzie za 0. No tak myślałem, ale... Ocie.
Dobre zagranie.
O! Chyba będziemy mogli jeszcze jeden mecz. Wybitnie szybko poszło. Nie no, dobra. Przykre to było. Po prostu mnie zburstował. Spróbujmy. Nie, nie, nie. Starczy 20 minut. Do zobaczenia w następnym odcinku. W następnym odcinku dokończymy tą arenkę. Po prostu się boję, że zaraz przegram. A kurczę, no nie idzie, nie idzie. Myślałem, że będzie lepiej. Ale jest ten jeden win, chociaż żebyśmy do 3 dobili, byłoby dobrze. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.